Powołani do reprezentacji Polski przez Pawła Janasa, Jerzy Dudek i Tomasz Kuszczak spędzili całe mecze na ławkach rezerwowych. Podobnie we Francji ani minuty nie zagrał Polak Jacek Bąk. Przenosimy się właśnie do Francji. Gdyby Marsylia tak świetnie prezentowała się w meczach ligowych, jak na swoim promocyjnym zdjęciu, byłaby zapewne liderem. Jednak nie zawsze swoją dewizę droit au but, czyli tłumacząc prosto do celu, prosto do bramki, piłkarze Olympique realizują na boisku. Bilans Marsylii po czterech kolejkach to cztery, to cztery zwycięstwa, trzy porażki i jeden remis. José Anigo twierdzi, że potrzebuje napastnika. Na razie jednak musi radzić sobie z tym, co ma. Liga francuska i Edward Durda.
Rozpoczynamy od spotkania Lens z zespołem Ajaccio. Jacek Bąk tym razem na ławce rezerwowych. Oto pierwsza minuta spotkania. Alu Diarra zdobywa swoją pierwszą bramkę w barwach Lens. Ostatnio ten zawodnik występował w Le Havre i Bastii. Piłkarze Ajaccio, którzy pod wodzą nowego szkoleniowca Oliviera Pantaloniego raz wygrali, raz zremisowali, walczyli jednak ambitnie. W siedemnastej minucie Valdir Lucas Pereira, brazylijski napastnik, zdobywa swoją czwartą bramkę w tym sezonie. Lens po raz szósty z rzędu bez zwycięstwa we francuskiej ekstraklasie. Mecz kończy się wynikiem jeden do jednego. Cieszący się Olivier Pantaloni, trener Ajaccio, jego zespół wywalcza cenny punkt. Napisem "Bądźcie dumni z naszego miasta" przywitali piłkarzy Strasburga kibice tego zespołu. Strasburg nie wygrał bowiem jeszcze żadnego spotkania w tym sezonie i atmosfera w tej ekipie nie jest najlepsza. Tym razem rywalem była ekipa Nantes, która wywalczyła do tej pory na wyjeździe tylko jeden punkt i strzeliła jednego gola. To trzydziesta czwarta minuta. Mamadou Bagayoko, piłkarz ściągnięty z Ajaccio, ale wcześniej przez cztery sezony właśnie zawodnik Strasburga, nieprzychylnie witany tutaj przez publiczność, daje bramkę zespołowi gości. To już osiemdziesiąta minuta gry i Pascal Camadini, gracz Strasburga, zostaje usunięty z boiska przez sędziego, ale cztery minuty później wylatuje z placu gry także piłkarz Nantes Gilles Yapi-Yapo. Obie drużyny kończą spotkanie w dziesiątkę, a tuż przed zakończeniem gry zespół Nantes zdobywa jeszcze jednego gola. Strzelcem tej bramki jest Jeremy Toulalan, dwudziestojednoletni pomocnik, wychowanek Nantes, który zdobywa w ten sposób swoją pierwszą bramkę w Ekstraklasie. Nantes w ostatnich czterech kolejkach zdobywa już dziewięć punktów i ta drużyna pnie się w górę tabeli Ligue jeden.
Beniaminek Istres, który także jeszcze nie cieszył się z wygranej w tym sezonie, podejmował w derby Prowansji Olympique Marsylia. Zespół gości w szesnastej minucie zdobywa bramkę po podaniu Bixente Lizarazu Habib Bamago. dwudziestodwuletni zawodnik ściągnięty z Montpellier zdobywa swoją drugą bramkę w sezonie. Piłkarze Marsylii prowadzą jeden do zera na boisku lokalnego rywala, a w czterdziestej ósmej minucie spotkania drugi gol dla zespołu Marsylii. Tę bramkę strzela Sylvain Ndiaye, gracz z Senegalu. To jest jego pierwszy gol od trzech sezonów. Poprzednio trafił w ekipie Lille jeszcze. Zespół Marsylii odnosi tym samym pierwsze zwycięstwo w tym sezonie w spotkaniu wyjazdowym, pokonując drużynę Istres dwa do zera. Inny Beniaminek, ekipa Caen, która z kolei nie przegrała jeszcze przed własną widownią, gościła tym razem Bordeaux. W zespole Bordeaux na ławce rezerwowych zasiadł były piłkarz Wisły Kalu Uche. Oto dwudziesta druga minuta spotkania, Sebastien Mazur i piłkarze Caen prowadzą jeden do zera. Bordeaux przegrało w tym sezonie tylko na inaugurację w Marsylii, ale tutaj miało spore problemy. Od pięćdziesiątej piątej minuty piłkarze gości musieli grać w dziesiątkę po tym, jak czerwoną kartkę zobaczył Muran Szamak, ale w sześćdziesiątej pierwszej minucie szczęście uśmiechnęło się do gości. Oto błąd obrońcy gospodarzy Ronalda Zubara i wykorzystuje tę sytuację Kamel Meriem, jego pierwszy gol po powrocie z wypożyczenia do Marsylii. Spotkanie kończy się wynikiem jeden do jednego. Beniaminek Caen nie przegrał jeszcze u siebie, Bordeaux natomiast notuje ósmy z rzędu mecz bez porażki. W ostatnich pięciu grach cztery remisy i jedno zwycięstwo. Szkoleniowiec Paris Saint-Germain Vahid Halilhodžić, którego pozycja jest mocno niepewna, posadził na ławce rezerwowych przed meczem z Bastią Pedro Paulete. Paris Saint-Germain przegrał w tygodniu z C S K A w Moskwie w Lidze Mistrzów zero do dwóch. Oto początek meczu, siedemnasta minuta, Youssef Hadji i po golu Marokańczyka piłkarze Bastii obejmują prowadzenie w meczu z P S G. Bastia po świetnym początku rozgrywek ostatnio wytraciła impet, poniosła dwie porażki z rzędu. Szkoleniowiec zespołu z Paryża musiał z pokorą przyjąć ten kolejny cios od losu, ale niebawem fortuna uśmiechnęła się do jego zespołu. To dwudziesta ósma minuta i popatrzmy, Fabrice Pancrate zagrywa piłkę w pole karne, ta nietknięta przez nikogo wpada do siatki, nie zdołał skutecznie interweniować Nicolas Penneteau. Jest jeden do jednego.
Konsternacja wśród kibiców Bastii, konsternacja także wśród samych piłkarzy tej drużyny. Pankrat mobilizujący swoich kolegów. Mija minuta od sytuacji, w której padł ten wyrównujący gol. Jeszcze raz w ataku Paris Saint-Germain. Tym razem Pankrat odgrywa piłkę przed bramkę. Jest tam Brazylijczyk Reinaldo i jest dwa do jednego dla Paris Saint-Germain. W drugiej połowie wynik meczu już się nie zmienia. Bastia ponosi trzecią z rzędu porażkę. Paris Saint-Germain wygrywa drugie kolejne spotkanie ligowe, w tym pierwsze na wyjeździe w tym sezonie. Wielka radość Pedro Paulety i Wahida Halilhodzicia. Radość graczy Paris Saint-Germain, którzy zdobywają trzy punkty na gorącym terenie Bastii. Prowadzący w tabeli Ligi Francuskiej po ośmiu kolejkach zespół Monaco już z Ernesto Chevantonem, który wraca do składu po kontuzji. Zagrał dwanaście minut w spotkaniu Ligi Mistrzów przez Monaco dwa do zera. Tym razem rywalem ekipy Monaco zespół Nicei. Już piąta minuta meczu. Javier Saviola i gospodarze prowadzą jeden do zera. Javier Saviola zdobył bramkę także w spotkaniu z Deportivo La Coruña na początku meczu w dziesiątej minucie. Teraz już w piątej udaje mu się posłać piłkę do siatki. dwudziesta pierwsza minuta meczu. Kolejny atak zespołu Didier Deschampsa i piłka trafia do będącego tuż przed bramką Emanuela Adebayora, piłkarz rodem z Togo, i jest dwa do zera dla gospodarzy. Zespół Nicei fatalnie rozpoczął ten sezon. W pięciu pierwszych meczach zdobył tylko dwa punkty, ale w kolejnych trzech spotkaniach zdołał dwukrotnie wygrać i raz zremisować. A zatem zespół Nicei ostatnio na fali wznoszącej, tyle tylko, że wydawało się, że nie będzie miało to żadnego znaczenia, tym bardziej, że w sześćdziesiątej minucie Emmanuel Adebayor i jest już trzy do zera dla gospodarzy, czwarty gol tego piłkarza w tym sezonie. Ukontentowani piłkarze Monaco, kibice zastanawiali się, jak wysokie będą rozmiary zwycięstwa miejscowych. Siedem minut później jednak niezdecydowanie defensorów Monaco i Wiktor Agali, nigeryjski piłkarz ściągnięty z Bundesligi, trzy sezony spędził w Hansie Rostock, trzy w Schalke Gelsenkirchen, wraca do Ligi Francuskiej po latach. Jest zatem trzy do jednego dla ekipy gospodarzy. A pięć minut później raz jeszcze piłka zagrywana do Wiktora Agaliego, ten mija Flavio Rome i jest już tylko trzy do dwóch.
Cieszą się kibice Nicei, którzy zasiedli na Stade Louis deux, bowiem w tym momencie poczuli, że jeszcze niekoniecznie ich zespół musi przegrać to spotkanie. I rzeczywiście sto osiemdziesiąt sekund później kolejna piłka do Wiktora Agalego, a ten tuż przy słupku posyła ją do siatki i jest trzy do trzech. Czwarty gol Agalego w tym sezonie. Trzeci gol tego piłkarza w spotkaniu z Monako. W odpowiedzi Ernesto Chevanton. osiemdziesiąta minuta, potężne uderzenie. Piłka trafia w poprzeczkę bramki Nicei, a goście w końcówce jeszcze raz ruszają do ataku. Piłka zagrywana w pole karne. Przepuszcza ją Wiktor Agali, ale jest Marama Vahirua i sensacja staje się faktem. Nicea pokonuje zespół Monako cztery do trzech w tym wyjazdowym spotkaniu. W końcówce meczu jeszcze czerwone kartki dla Rodrigueza z Monako i Traore z zespołu gości. Monako pogrążone w meczu z Niceą na swoim stadionie.
Bologna donc fait entrer Morna, mais aussi Maolida pour gonfler son attaque, mais ça ne change rien.
Zespół Rennes zajmujący dziesiąte miejsce w tabeli Ligi Francuskiej podejmował wicelidera Lille.
Lille joue serein, nouveau ballon perdu par les Bretons.
Ekipa Lille w ostatnich czterech spotkaniach sięgała po zwycięstwo, nie tracąc nawet bramki.
Makoun, le centre pour la tête de Moussilou. Le stade de la route de Lorient reste muet.
Teraz także udało jej się zgarnąć trzy punkty z tego wyjazdowego meczu dzięki bramce Mata Musilu strzelonej w sześćdziesiątej czwartej minucie gry.
un zéro pour Lille, soixante-cinquième minute. Réussite insolente des nordistes et Matt Moussilou qui vient d'entrer à la place de Demouingui. Moussilou buteur face à Metz et Shelbourne récidive.
Ten piłkarz chwilę wcześniej wszedł na boisko.
Belle semaine pour l'attaquant du
Gospodarze, którzy wcześniej trzy razy zwyciężali u siebie, tym razem bez punktu. Ekipa Tuluzy podejmowała Auxerre.
Son élan, qui a croché Manan, mais donc bien faute.
Piłkarze Tuluzy zdobyli tylko jeden punkt w trzech ostatnich meczach.
Et derrière, bien sûr, balle de un zéro, duel Moreira face à Cole.
Prowadzili po bramce strzelonej w trzydziestej pierwszej minucie przez Daniela Morerę po faulu na Emanie.
Le contre-pied est parfait, quatrième but cette saison de l'ancien Lensois, déjà décisif à Bordeaux dans le derby, et qui offre à ce moment.
Był to czwarty gol Morery w tym sezonie.
Il y a Violo, il y a également le Belge Luigi Pieroni, c'est lui qui se charge de la sentence et le premier but dans le championnat de France de l'ancien buteur de Mouscron, l'international belge fête dignement sa première nulle.
Przed tym piłkarzem ostrzegał swoich graczy Guy Roux. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie Luigi Pieroni, Belg ściągnięty przed sezonem z Excelsioru Mouscron, i było jeden do jednego.
Kalou, encore une fois, qui va mystifier et Bordeaux.
Pieroni po raz pierwszy pojawił się w wyjściowym składzie i odwdzięczył się za to trenerowi Guy Roux.
Il a levé la tête, il y a Mathis qui va frapper le service.
sto dwadzieścia sekund później ten sam zawodnik zdobywa drugiego gola w tym spotkaniu.
Finalement pour Pieroni à l'extrême limite du hors-jeu, le doublé pour l'attaque bien sûr derrière la bronca dans le stade après l'épisode du coup franc lyonnais.
Auxerre wygrywa na wyjeździe dwa do jednego. Pieroni zdobywa swoje pierwsze dwie bramki dla Auxerre w ubiegłym sezonie w lidze belgijskiej.
On est persuadé qu'il y a hors-jeu et pourtant regardez, ça se joue vraiment à quelques centimètres.
Ten zawodnik zdobył aż dwadzieścia osiem goli. Tutaj piłkarze Tuluzy reklamowali spalonego, ale arbiter gola uznał i Auxerre sięga po zwycięstwo.
Et Aubé au centre semble couvrir sur sa jambe droite. Pieroni, en tout cas, c'est extrêmement tendancieux. Mais le but est validé après sa qualification en Coupe d'Europe.
Ta drużyna awansowała także w Pucharze UEFA, eliminując duński Aalborg, a w lidze francuskiej ostatnio zremisowała tylko u siebie z Istres.
Auxerre s'impose à Toulouse deux buts à un, cent six.
Tym razem lepiej było na boisku Tuluzy.
De Jean-Philippe Caillé, repoussé par la défense sochalienne.
Zespół Metz, zajmujący dziewiąte miejsce w tabeli, grał z Sochaux.
Dos au but, il y a Hervé Toum, contre-pied droit fort enchaîné pied gauche sur la transversale de Gérard Normand qui était battu.
U siebie piłkarze Metz jeszcze nie przegrali. Jedno zwycięstwo i trzy remisy. Tutaj świetna szansa dla gospodarzy.
Ça ne veut toujours pas rentrer pour Metz, qui n'a plus connu la victoire depuis le vingt-huit août et un succès au stade Vélodrome, trois buts à un sur la touche qui la tombe sans son équipe, peut-être en train de faiblir physiquement.
Hervé Tum, piłkarz z Kamerunu, nie zdołał zdobyć bramki. Piłka trafiła w poprzeczkę bramki zespołu Sochaux. Drużyna Sochaux, która w Pucharze UEFA w tygodniu efektownie na wyjeździe pięć do zera pokonała norweski Stabæk, miała także znakomitą szansę.
On use plus de longs ballons comme cette ouverture de Daf sur Zaïri. Passe lumineuse du Marocain pour Santos qui tergiverse un petit peu dans la surface de réparation.
Oto zamieszanie w polu karnym.
Le ballon qui va être finalement récupéré par Wilson.
Brazylijczyk z tunezyjskim paszportem Santos Jeszcze Wilson Oruma i także piłkarzowi z Nigerii nie udało się posłać piłki do siatki po zaciętym spotkaniu w derby Lotaryngii. Metz remisuje bezbramkowo z Sochaux.
Elisabeth et Sochaux, trois jours après sa qualification en Coupe de l'UEFA.
I spotkanie kończące dziewiątą kolejkę Ekstraklasy francuskiej. Zespół Saint-Étienne podejmował u siebie Lyon, mistrz kraju, który jest niepokonaną drużyną w tym sezonie w lidze francuskiej po ośmiu kolejkach. Tylko tej drużynie udała się ta sztuka, by nie przegrać jeszcze spotkania. W tygodniu Lyon wygrał na wyjeździe w Lidze Mistrzów ze Spartą Praga dwa do jednego. Natomiast piłkarze Saint-Étienne liczyli na to, że sprawią niespodziankę. Tymczasem w trzydziestej trzeciej minucie spotkania Brazylijczyk Juninho kapitalnie uderza i Jérémy Janot był bez szans. Piłkarze Lyonu objęli planowe prowadzenie jeden do zera.
Oui, c'est un, un tir magnifique. Alors, il a, il a pu se régler sur la première frappe. Et là, il met vraiment le ballon où Jeannot ne peut pas aller la chercher.
Piłkarze Saint-Étienne ostatnio przegrali w Sochaux po pięciu kolejnych grach bez porażki.
Ce qui est dommage, c'est exactement qu'il fait une faute qui était peut-être évitable. Parce que quand même, euh, euh, le ballon n'était pas dans, dans cette zone-là.
Zajmowali siedemnastą pozycję w tabeli pierwszej ligi francuskiej.
Maintenant, ça va être un peu plus compliqué pour Saint-Étienne qui avait fait un bon début de match, euh, malgré la, la domination.
To już sytuacja z czterdziestej ósmej minuty spotkania. Gospodarze ruszają do ataku. Uderzenie Ilungi tuż przed bramką jest jeszcze Nicolas Marin i on strzela gola na jeden do jednego. Cieszący się i Ilunga, i Marin, ale najważniejsze dla kibiców gospodarzy było to, że zrobiło się jeden do jednego w sześćdziesiątej pierwszej minucie. Pascal Feindouno, były gracz Bordeaux, wyprowadza piłkarzy Saint-Étienne na prowadzenie w tym spotkaniu. Wielka radość kibiców gospodarzy.
Partenaire quand même en situation avec encore un but sur coup de pied arrêté.
Trzeci przed tym spotkaniem zespół tabeli przegrywa z drużyną gospodarza.
On va revoir. Ah oui, c'est clair, je crois que
To już sytuacja z osiemdziesiątej szóstej minuty. Sidney Govou był faulowany przez bramkarza Jeannot. Piłkę ustawia sobie Juninho. Świetna interwencja bramkarza gospodarzy, ale jeszcze poprawka Brazylijczyka i jego drugi gol w tym spotkaniu. Trzecia bramka w sezonie. Juninho zdobył w tych rozgrywkach jednego gola z rzutu karnego.
C'est euh, mérité de la part de Lyon. Lyon a, a tout tenté en deuxième mi-temps, le coach a fait rentrer des attaquants.
Tutaj udała mu się dobitka jedenastki i doliczony czas gry.
C'est quand même solide.
Piłkarze gości jeszcze raz zrywają się do ataku. Znakomicie spisuje się Sidney Govou i on zdobywa gola, który daje w efekcie w tym dramatycznym spotkaniu trzy punkty ekipie gości.
Pięć goli w Saint-Étienne, siedem goli w Monaco. Marouane Chamakh w tej kolejce gola nie zaliczył, zarobił za to czerwoną kartkę. Młody Marokańczyk rozmawia z Bordeaux na temat przedłużenia kontraktu. Twierdzi, nie interesuje mnie koszulka innego francuskiego klubu. Ucina tym samym spekulacje na temat ewentualnego transferu do P S G. No, wygląda na to, że drużyna z Paryża odradza się powoli. Gol dla Lens Alou Diarry. Ten zawodnik dostał powołanie od Raymonda Domenecha. Ma szansę zadebiutować w reprezentacji Francji w meczach przeciwko Irlandii lub Cyprowi. Nowym liderem zespół Lille, to dla nich ostatnie tygodnie są fantastyczne. Ten tydzień awans w Pucharze UEFA i awans na pierwsze miejsce w tabeli. Na pozycję wicelidera awansuje Lyon, trzecie jest Monaco. Ajaccio i Strasbourg w strefie spadkowej. Dobra forma Lukasza Pereiry, trzeci gol w dwóch ostatnich kolejkach, trzy gole w dwóch, w dwóch ostatnich kolejkach, dwa gole Emanuela Adebayora w meczu Monaco-Nicea, ale z pewnością największe brawa dla Wiktora Agaliego, Nigeryjczyk w tym spotkaniu w osiem minut zaliczył hat-trick. Program dziesiątej kolejki. Rozegrana ona będzie po przerwie reprezentacyjnej. Lider Monaco, lider Lille będzie grał z Bastią, Lyon z Caen, a Monaco jedzie do Metz.